Zobaczcie, <laughs> jakiej wielkości samochód. No, taki rodzaj fikusa nazywa się banyan tree.
Chcę tu zamieszkać, nie chcę wyjeżdżać.
Tak możecie sobie też wybrać się na plażę, jakbyście chcieli, proszę.
Że mam takie poszarpane mięso.
Mhm.
Ja.
Co? Ale pani po prawej tańczy mistrzowsko po prostu, jakby czuła tą muzykę.
Tak.
Justynka to nam jak w domku robi, zobaczcie.
A jak?
Prześcieradło. Witamy wszystkich serdecznie.
W innym odcinku dzisiaj zabieramy Was na Waikiki Beach.
Mamy parking, proszę, już zaparkowaliśmy. I jakby kto pytał, czy trzeba płacić za parking na Waikiki Beach? Nie wszędzie. Proszę, tu oto mapce macie informację, który parking jest publiczny. To jest parking parku. Pamiętajcie, jak parkujecie na parkingu parkowym, to znaczy, że idziecie do parku, ale możecie sobie iść od razu na Waikiki. Nikt tego nie sprawdza. Taki tip też od Klaudii, którą serdecznie pozdrawiamy, już z nią nie będziemy się widzieć na razie.
I dzie- tak, i dziękujemy za wszystkie porady.
Tak, Klaudia, jesteś super, naprawdę.
Ciekawa rzecz, na Hawajach jest mnóstwo dzikich kur. Ile kuraków tam lata.
Aha. Tak, kopa, o.
Więc to jest też ciekawe zjawisko, że w takich egzotycznych miejscach po prostu latają dzikie kury.
Chcę wam pokazać też jeszcze jedną rzecz. Zobaczcie te drzewa. Ich jest pełno tutaj i są przepiękne. Jeden konar i takie rozłożyste krzaki. I bardzo dużo jest takich drzew tutaj.
O, jest taka parówka, czuć wilgotność, ale tak jakby się miało zbierać na deszcz.
Mhm.
I jak wiecie, dzisiaj będziemy mieli pierwszą nockę na kempingu, więc mamy bekę, że pewnie będzie to <laughs> od razu z grubej rury, że może padać deszcz, ale zobaczymy.
Dokładnie. O! Patrzcie, jakie drzewa. No przecudne są te drzewa. Naprawdę fajne, nie licząc palm. Oczywiście. No i dzisiaj się przejdziemy po plaży Waikiki, pokażemy wam plażę Waikiki, pokażemy wam tą główną drogę przy plaży, gdzie jest dużo pamiątek, sklepów, zakupki i pewnie coś zjemy na mieście.
Czyli takie najbardziej popularne też miejsce tutaj po prostu w Honolulu, tak?
Tak, tak, dokładnie.
Jest to najbardziej znana plaża. W sumie chyba też znana ogólnie tak światowo, tak jak Copacabana, tak? I myślę, że jest też tak komercyjna jak Copacabana, ale zaraz zobaczymy.
No, chociaż zaraz zobaczymy. Zobaczcie, <laughs> jakiej wielkości samochód. No piękne są te samochody amerykańskie, lubię ten masyw, chociaż nie chciałbym tak dużego. Poruszać się po mieście, parkować to masakra akurat. O, taki jeepek idealny by był.
Uciążliwe. Nie, no te drzewa to są jakieś w ogóle z kosmosu, nie?
No kurde, no magiczne, i ta kopuła. Jakby to było wygolone specjalnie, a one tak rosną.
Tak. No zobaczcie, tutaj właśnie częstym widokiem są te drzewa na Hawajach.
To jest w ogóle fikus, taki rodzaj fikusa, nazywa się banyan tree. Zobaczcie, jaki jest ogromny. Ono nie jest endemiczne i one tu nie występowało. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku przywiózł tu je facet z Indii. Nie pamiętam nazwy gościa.
Ale on je tutaj zasadził pierwsze i to jest bardzo teraz znane drzewo, jeżeli chodzi o Hawaje. Chodzi o to, że korzenie, które rosną, wypuszczają następne pędy powietrzne, które schodzą w dół do ziemi i zakorzeniają się, dzięki czemu ma lepszą podstawę i może się szerzej roz-, rosnąć to drzewo. Największe drzewo jest na wyspie Maui, ma zero przecinek dwadzieścia siedem hektara powierzchni samo drzewo i pod nie może się schować nawet tysiąc osób. To jest czad, bardzo fajne, bo w gorące dni daje super cień.
Ale fantastyczne. No, super.
Mega, mega drzewo, bardzo mi się podoba.
Słuchajcie, dotarliśmy. Moim zdaniem ogólnie ta plaża trochę jak Copacabana może być przereklamowana, zresztą to mówiłam.
Wiesz, ale zaraz tam przejdziemy, bo to jest tylko jej końcówka, tam jest jej pla-, tam jest ta główna plaża.
Tak? No dobra.
My jesteśmy na końcówce, więc
Zaraz pójdziemy, ale to tak właśnie wygląda tutaj początek.
początek, no ale to dopiero za tamtym filarem będzie prawdziwa Waikiki.
Kurde. No powiem wam, że chyba znalazłam swoje miejsce na świecie.
<laughs>
<laughs> Kurde, tylko dlaczego najdroższe?
Ja nie wiem, czy wiecie, od razu wam powiem ciekawostkę. Honolulu to jest nawet droższe miasto niż Nowy Jork. Najdroższe miasto w Stanach.
Nie wiem, czy wy widzicie.
O, tam zobacz, płyną trzy. One są takie dłuższe niż przedramię.
Widać.
Takie są ryby, widać?
No.
Ale jakie ogromne te ryby.
O kurde, dużo ich jest, naprawdę.
I to przy samym brzegu, zobacz. No, ile my mamy do, do plaży, zobacz.
Mega. No kawalątek.
No, dwadzieścia metrów?
No, kawalątek. Mam do was pytanie i dajcie znać w komentarzach, bo jak ja byłam mała, to do mnie rodzice zawsze na przykład mówili, o tam, pojedziesz do Honolulu. No i właśnie, kurde, jesteśmy. I wczoraj rozmawiałam z mamą przez telefon i ona mówi, no ja właśnie pamiętam, jak tak do ciebie mówiłam.
O.
Nie wiedziałam, dzieciaku, że ty sobie to na poważnie weźmiesz. <laughs> No i jesteśmy w Honolulu, ale beka.
Tak, w ogóle, w ogóle taka akcja, że rozmawiałem z moją mamą, gdzie moja mama bardzo dobrze zna się na geografii. Zawsze byłem w szoku, dobrze się naprawdę zna na geografii. To ona mówiła, że ona tak mówiła za dzieciaka też, pojedziesz do Honolulu, ale jej się w ogóle wydawało, że Honolulu to jest chyba gdzieś w Rosji.
Nie wiem, ale w ogóle no, w tych czasach takiego P R L-u e, Honolulu było uznawane za takie miejsce nieosiągalne dla ludzi z Polski, no bo jakby nie było, jest to po prostu koniec świata.
<laughs> Bo ona powiedziała, czy gdzieś w Azji, że... Aha. Tak. Od razu wam powiem, że stąd najbliższe miasto to jest San Francisco i to jest trzy tysiące osiemset kilometrów, więc jesteśmy na bezludziu, można powiedzieć.
Tak.
No nie licząc tego, że jest ludzi trochę, ale...
No stąd też po prostu wynikają te wysokie ceny, tak?
Jejciu, jaka woda. Hmm.
Więc niestety.
Ale woda, ja...
Ale jest pięknie, naprawdę. Jest to tak...
Jezu, ja chcę do wody, teraz jak nie mogę, to żałuję.
Nie zesraj się. <laughs>
Dotarliśmy do miejsca, gdzie jest jedno z największych tych drzew. Zobaczcie, tutaj, przynajmniej tutaj na Oahu, przy plaży Waikiki. Widzicie, jak to korzenie ładnie puszcza. Pyk, nagle z góry spada korzeń, jest podstawka. A tutaj można i skuterkiem, zobaczcie, skuterkiem pani wozi deskę. Pyk, przyjeżdżacie na surfing, sobie surfujecie. Pamiętajcie, że surfing powstał tutaj na Hawajach. Mekka surferów.
Najgorsze jest to, że my wylatujemy stąd siedemnastego listopada, a dziewiętnastego listopada są najbardziej znane na świecie zawody surferskie, więc przylatujesz na Hawaje i od razu się włącza taki mood Taki kurde, no taki, taki, taki.
Imprezki robią. No, taki chilloutowy, tak, dokładnie. No, <laughs> wiecie się jaki włącza mood? Dokładnie taki, proszę. Drodzy Państwo, jesteśmy tu, za czym najbardziej stęskniliśmy, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, czyli...
Kawusia.
No, proszę, my sobie...
Lubimy kawkę i ogólnie nie wiemy jak tam w jakichś Starbucksach czy coś, ale tu jest sklep A B C taki i tu jest dużo pamiątek w ogóle, też możecie sobie przyjść jakieś koszulki tutaj kupić między innymi.
Mhm.
No i na przykład taka kawa jak ja mam dwanaście O Z, to kosztuje dwa dolary, a Kamila dwudziestka kosztuje dwa trzydzieści dziewięć.
Plus tax, no to dwa pięćdziesiąt, no.
Więc spoko, nie jest jakoś chyba strasznie za tą kawkę.
No i my sobie wlaliśmy wanilia makadamia kawa. To jest czarna kawa, ale o smaku wanilia makadamia. Troszeczkę żeśmy stestowali, nie jest zła. Spoko. Też są jakieś tam przekąski i tak dalej. O, to jest bardzo sławne tutaj do jedzenia, jeżeli byście chcieli coś próbować. Od razu wam powiem, proszę, zobaczcie, takie coś na ryżu. Tylko że to jest szynka z puszki. Taka typowa ta szynka, taka konserwowa, nie wiem jak to powiedzieć. I próbowaliśmy tego wczoraj, nie nagrywaliśmy wam, ale tyłka nie urywa. Jedyne co, to ryż jest, no taki jest ryż.
Ja to nie mogę się doczekać, aż będę znowu głodna, żeby zjeść obiadzik, bo Klaudia też nam dała tyle miejscówek, oczywiście wam wszystko będziemy pokazywać, ale mamy tyle miejscówek do testowania, że uhuhu.
Hmm. No. Dokładnie. Szliśmy znowu na molo, trochę pochillować bombę. Justynka płacze <laughs> ze szczęścia i naprawdę się nie dziwię. E, siedzimy sobie tutaj, pijemy sobie kawkę, trochę polatam dla was dronem, popatrzcie sobie na wodę. Tutaj jest głębokości, nie wiem, ze trzy metry spokojnie. A woda jest, zobaczcie, jest kryształ. Jesteśmy tak wdzięczni, że możemy sobie tu być, że to jest... O ja, warto spełniać marzenia, pamiętajcie. Róbcie wszystko, by spełniać swoje. Nie, kochanie?
Nie chcę tu zamieszkać, nie chcę tam wyjeżdżać.
<laughs> Czekaj, jesteś pierwszy dzień, nie wiesz, czy będzie dobrze do mieszkania.
Ja wiem, że będzie. Kiedy myślisz o Hawajach, to prawdopodobnie właśnie to miejsce masz przed oczami. Złoty piasek, ocean i surferów na tle palm. Plaża Waikiki, jedna z najsłynniejszych na świecie. Co roku przyciąga ponad cztery miliony turystów, a przecież kiedyś było tu po prostu ogromne mokradło. Nazwa Waikiki oznacza tryskającą wodę. I nie bez powodu. Dawniej to miejsce tętniło życiem źródeł i strumieni, a Hawajczycy uprawiali tu taro i ryby w stawach. Dopiero później powstał raj, który znamy dziś. W dziewiętnastym wieku przyjeżdżali tu hawajscy królowie, żeby surfować. Wtedy tylko oni mogli to robić. Surfing był święty. Dla zwykłych ludzi zakazany. Dziś na szczęście każdy może złapać falę, choć nie każdemu wychodzi to tak stylowo jak królewskim surferom. A jeśli mowa o surfingu, nie sposób nie wspomnieć o Duke'u Kahanamoku, najsłynniejszym Hawajczyku w historii, olimpijski mistrz pływania, który nauczył świat surfować. Dziś jego pomnik wita wszystkich na plaży Waikiki, choć ciekawostka, stoi tyłem do oceanu. Dlaczego? Bo Duke ma witać ludzi.
a nie fale. Z czasem Waikiki stało się sercem turystyki i muzyki. Audycja Hawaii Calls rozbrzmiewała w setkach stacji radiowych, a ludzie z całego świata marzyli o tym, by tu przyjechać. No i wreszcie coś, czego mało kto się spodziewa. Większość piasku, po którym dziś spacerujesz, nie pochodzi z Hawajów. Przez lata sprowadzano go z Kalifornii. Czyli tak można powiedzieć, że to jedna z najbardziej importowanych plaż świata. Dziś Waikiki Beach to tak naprawdę osiem różnych plaż. Każda z nich z innym klimatem. Od gwarnej Duke Kahanamoku Beach po spokojną Kaimana Beach. A w każdy piątek wieczorem niebo rozświetlają darmowe fajerwerki, które kończą dzień w iście hawajskim stylu. Bo Waikiki to nie tylko plaża, to początek surfingu, symbol ducha aloha i miejsce, które od ponad wieku przyciąga ludzi z całego świata. Tym samym niesamowitym uczuciem, że tu czas po prostu płynie wolniej.
Idziemy, idziemy dalej się przejść plażą. O, proszę, tak możecie sobie też wybrać się na plażę. Jakbyście chcieli, proszę. Ale mamy po drodze, zobaczcie, wynajęcie desek i leżaków. I jak będziecie chcieli. Krzesło dziesięć dolarów za godzinę, całe dwadzieścia pięć dolarów. Parasol czterdzieści dolarów cały dzień, piętnaście dolarów za godzinę. No tak jak widzicie, możecie sobie deskę do surfku.
Deska dziesięć za godzinę, trzydzieści pięć cały dzień.
Idziemy cały czas sobie tą plażą, mamy taki kawałek cypelka. I dość wąska ta plaża tak naprawdę, troszeczkę inaczej sobie ją wyobrażałem. Tu mamy też taki cypeleczek, tutaj sobie są ludzie, tam też są jakieś leżaczki. Dużo ludzi, bardzo dużo.
Dla mnie za dużo już, dla mnie, yy, no, ja nie, tak, zdecydowanie.
Tak? Lubisz bardziej taki klimat kameralny? Mhm. Ale desek, patrzcie ile.
Chociaż i tak ma swój klimat, nie wiem, <laughs> to wszystko ma klimat.
Nie no ma, no ma, no. Lekcje surfingu, oczywiście gdyby nie moja gęba zakazana, to już bym na pewno siedział na desce.
Chyba sto dolarów kosztują lekcje.
Tak? No tak, rzeczywiście, sto pięćdziesiąt dolarów prywatna lekcja, a półprywatna sto dwadzieścia pięć dolarów.
No. No, a my płaciliśmy trzydzieści dolarów w Montanicie za dwie osoby, <laughs> więc na lekcję do Ekwadoru jedźcie.
Dokładnie, więc trochę...
Tak jak wcześniej wspominaliśmy, tutaj Duke zapoczątkował surfing i właśnie doszliśmy do jego pomnika.
Uhu, yeah!
Próbujemy sobie teraz wzdłuż tutaj tego deptaku, tam po drugiej stronie jest plaża i mamy Waikiki Christmas Store, czyli świąteczny sklep przy plaży. I zobaczcie, jakie bombki. Oh my gosh, zobaczcie, kokosa.
Ale...
Nie, no to jest sztos jakiś.
Ale zobacz, te z muszli jakie fajne, to jakie ciężkie.
Czekaj. Ale muszla, Boże.
Ale ładnie zrobione. To jest poklejone, widać, ale...
Ja. Nie no, zobaczcie, sztos, choinki z muszli. Takie muszelki, takie.
Powiem ci, że tutaj jakbym mieszkał, bym choinkę muszlową.
Mega. No, ananaski.
<laughs>
Boże, jaka to byłaby piękna choinka. Ale tutaj jakie żółwie piękne. Nawet koszule hawajskie. No nie mogę.
Fajne. Bardzo ładne, no.
Zobacz, koszula hawajska.
Zobacz, masz nawet flaminga.
Mikołaj przebrany w tego, w takiego aloha.
<laughs>
I sy syren, Mikołaj Syren.
Ładne te bombki. Patrz, Mikołaj Nurek.
No sztos.
Mikołaj Nurek z rybkami.
No, tutaj są te dziewczynki, te hula.
Hula. Teraz powiedz, ile cena jednej bombki?
Tak, no też fajna cena.
szesnaście dolarów. To byś sobie ubrała choinkę chyba.
No. Słuchaj, zakładam, że jeżeli będzie stać mnie na to, żeby mieszkać na Hawajach, to będzie mnie stać też na bombkę za osiemnaście dolarów.
Idąc sobie deptaczkiem, dotarliśmy do tego pierwszego hotelu, który powstał tutaj w ogóle na Hawajach. To jest ten Moana Surfeeder, teraz się tak nazywa. Zobaczcie, ładnie wygląda.
Ładnie, ładnie wygląda, no.
Fajnie i w ogóle widać, że to taki, zobaczcie, ganek jest zrobiony amerykański, tutaj siding, okna.
Widać, że masz taki amerykański styl, ale no fajny, fajny, ładny, no.
Tak, ale ładne. Ładne. Ciekawe, ile doba w nim.
No i też w pierwszej linii brzegowej, no.
No właśnie, tyle doba kosztuje w tym sklepie.
Szykuj ta portfele, drodzy Państwo, jak chcecie.
<laughs> Zaraz się przejdziemy tą drogą, gdzie jest dużo sklepów, ale Justynka jeść.
Jedzonko, jedzonko, kocham jedzonko, kocham jedzonko.
Widać. Więc <laughs> dlatego idziemy teraz na makaron udon. No co no?
No co?
No co?
No powiedz prawdę.
No. Powiedziałem, <laughs> co?
No. Słoneczko nam wyszło, pogoda nam dopisuje, bardzo się cieszymy. Oczywiście już od godziny idziemy do tego miejsca docelowego, żeby zjeść, ale co chwilę tu się zatrzymamy, tam się zatrzymamy. Ale chcieliśmy wam pokazać mniej więcej też, jak wygląda. O, proszę bardzo, Tesla, biedy nie ma.
<laughs>
Pięknie to wszystko wygląda, naprawdę czuć tutaj...
Pieniądz.
Czuć pieniądz, no czuć pieniądz, jakby nie było. Czuć amerykański klimat, ale powiem wam, że lubię ten amerykański vibe. Nie wiem dlaczego, ale podoba mi się. W tę stronę wygląda to tak. Naprawdę bardzo czyste ulice. Super, fantastycznie. Czy na Waikiki Beach, e, tutaj wzdłuż jest jakby taki pasaż równolegle do plaży. No i można sobie wszędzie pochodzić po sklepach, dużo jest sklepów z pamiątkami, a my dotarliśmy do naszego miejsca docelowego, czyli o tutaj. Przyszliśmy na makaron, zaraz pokażemy wam, jakie rzeczy są do wyboru, jakie ceny. No i coś też wybierzemy, spróbujemy i damy znać, czy dobre. Ale kolejka świadczy chyba o tym, że całkiem, całkiem. Stoimy w kolejce, już niebawem wejdziemy do środka, ale kolejka jest coraz większa. W ogóle tutaj na ulicach są takie stanowiska, gdzie można sobie pobrać gazetki za darmo. I na przykład mamy Oahu, tutaj można sobie też zainspirować się z jakąś miejscówką. A tutaj mamy Oahu Best Tour, czyli najlepsze wycieczki po Oahu. Przyszliśmy tutaj jeść makaron i tutaj właśnie robią na miejscu makaron, także podobno jest pysznie, zaraz zobaczymy.
<laughs> I tam pani robi makaron.
To jest makaron udon, tak się nazywa i zobaczcie, jak to wygląda. Tak przygotowują. No zobaczcie, ludzi jest naprawdę mnóstwo.
Cała restauracja jest wypełniona i w sumie ceny są takie, uważam, znośne. To ja biorę sobie to, co jest tutaj, Nikutama udon za trzynaście dolarów.
No pięćdziesiąt złotych zadanie prawie, nie?
W Warszawie myślę, że zapłacilibyście podobnie albo i drożej.
Ale
Oni już tam jedzą, ale im zazdroszczę. Ale to ładnie wygląda, naprawdę.
ciekaw jestem, jak to smakuje. Nie no, spróbować trzeba, więc warto, warto na pewno spróbować.
No.
Zobaczymy.
System działa tak, że podchodzicie tutaj z tackami, mówicie panu, co chcecie i on od razu wam nakłada, więc spoko, bo tylko trzeba poczekać trochę w tej kolejce, ale ogólnie już gotowe są tutaj te zupki, także spoko. Tak wygląda menu. To jest regular, a to są te large, więc no, dla nas wystarczy regular. Myślę, że na razie na pewno się najemy.
No spokojnie, jeszcze dorzucimy sobie coś na talerzyk z dodatków.
Tak, bo możecie wziąć sobie taki talerzyk i tam dalej jeszcze można sobie coś tam dobrać.
Zobaczymy.
Mamy nasze dania, zobaczcie, jak to wygląda.
Zobacz, fajne. I jajeczko masz takie, że jak pęknie, to ci się rozleje.
No.
A ja mam takie.
Kamil ma takie, no powiem wam, że już aż ślinka cieknie i naprawdę czuć trochę azjatycki vibik, nie?
No. Tak, tak. No w ogóle tutaj bardziej azjatycki niż taki e, amerykański. To trzeba przyznać.
Tak, no, racja.
Ale mi się podoba to akurat.
No, ja też.
Bardzo mi się podoba.
Tutaj macie takie dodatki po dwa dwadzieścia dziewięć dolara za sztukę i możecie sobie wybrać. Tu są jakieś słodkie ziemniaki, krewetki, kraby, tutaj ośmiornica, kiełbaska.
Ja, dobra, to ja biorę kalmara. Zobaczymy. Biorę kalmara jednego. Justynka wzięła krewetkę. Zobaczcie, mamy krewetkę na talerzu. Mamy kalmara. Musimy stestować, bo to się też macza w tym.
Tak, ludzie maczają to w zupie. Podchodzimy do kasy, tutaj pan podlicza, płacimy i dopiero możemy potem iść na salę zjeść. Za całość wyszło nam trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt osiem razem z taksem. Jesteśmy już przy stoliku, uwaga, próbujemy.
Ale makaron. Mmm.
Dobre.
O kurna.
Aha.
Ale makaron. Dobra. Spróbujemy jeszcze mięsa. Oni tu wrzucają praktycznie surowe, bo ono się gotuje w tej zupie w tym czasie, więc to jest praktycznie surowe mięso wcześniej wrzucone.
Boże, ale mi ślinka cieknie.
Ale delikatne. Ale pycha. Dobra, a spróbuję jeszcze samej.
Samego wywaru.
Mhm. Ale dobry. O Jezu, taki pyszny.
Dobra, pokaż mi, bo nie mogę wytrzymać.
Mhm. Spróbuj. Taki kremowo, no mega.
Oh my gosh.
Dobra, to jeszcze jedną rzecz.
O kurde.
Zanim zjemy, poczekajcie, spróbujemy kalmara.
Kalmara.
I świeżutki kalmar w panierce. Mmm. O Jezu, taki dobry.
Boże, ale ci zazdroszczę, że już jesz.
Mmm.
Ja muszę szybko spróbować tego wywaru, czy mam tak dobry jak u Kamila.
A ciekaw jestem, jak u ciebie. Jeszcze lepszy?
Mmm. Nie wiem, nie, nie ma, że lepszy, inny zupełnie.
Tak? Bo ten jest taki mocno czerwony, widzę. Inny.
Tak, on jest słodziutki.
Zobaczcie, inny kolor nawet ma. Dobra, spróbuję Justyny.
Jak cebulka karmelizowana.
O kurczę, rzeczywiście.
Ja, ależ, ja mam na słodko, no.
Ty masz na słodko bardzo. Mhm.
Ależ sztos. Ja cię kręcę. Muszę tego makaronu spróbować, że mam takie poszarpane mięso.
No dobra. Panie. Mhm.
Ja.
Co ty gadasz? Takie fajne?
No zobacz.
Dobra.
Ale sztos. Słod... No ja lubię na słodko mm, mięso, więc e,
O kurde! Ale takie trochę niby żelka, ale taki niby chips, ale chrupek, ale żelka. <laughs> Nie przeklinaj.
nie da się nie przeklinać.
Dobra, bardzo dobre. No.
O, jaki makaron!
Dawaj.
W życiu nie jadłam lepszej zupy chyba. Naprawdę. Ale sztos.
Udon pycha. Wiadomo, że w Azji będą pewnie lepsze, ale to robią Azjaci, bo tutaj jest bardzo dużo na Hawajach Azjatów, nie?
Mm.
No ale dobra, zobaczcie, wszyscy się zajadają tymi zupami. My jemy i widzimy się za chwilę. Mahalo!
Jedli, popili, teraz spacerują. Przyszliśmy stamtąd. I tak jak widzicie tutaj, no jest dużo takich bloków. Wszędzie po prostu hotele, zona taka hotelowa. Co prawda bardzo ładnie to wszystko wygląda, na pewno amerykańską. Zobaczcie, takie piękne palmy nawet, po prostu jak wygenerowane przez A I to wszystko wygląda.
Resorty same, resorty.
Przyszliśmy tutaj ze względu na to, że chcemy zobaczyć plażę pewną.
Kahanamoku, dokładnie. I będziemy zaraz na jej początku i na początku też macie Muzeum Armii Hawajskiej. I tu możecie zobaczyć sobie helikopter, czołg i tak dalej. Jakby ktoś chciał, może sobie wejść do takiego muzeum. A my idziemy teraz zobaczyć tą plażę.
Jesteśmy już na plaży i pamiętajcie, że przy wszystkich publicznych plażach na Hawajach macie prysznice i toalety za darmo. Także to jest fantastyczne, bo na przykład tak jak w porównaniu byliśmy, nie wiem, w Boliwii, no to tam za każdą toaletę trzeba było płacić.
Ale
Jeszcze płaciłeś i na przykład papieru nie, nie było, tylko trzeba było swój nosić, więc no, co kraj to obyczaj. Nie no, zobaczcie, Boże święty, wy nie widzicie faktury tej góry.
krzyczysz tak.
O Jezu, się wbija.
<laughs>
Parcie na szkło ma. Ale jest po prostu taka, taka pofalowana, fajna, piękna. I tutaj wzdłuż wody możecie sobie przejść deptaczkiem, bardzo przyjemnie zresztą, bo przecież co mogłoby być nieprzyjemnego wzdłuż chodniczka, wzdłuż wody. <laughs> Wzdłuż chodniczka, wzdłuż wody. No i każdy rozumie, o co chodzi, nie?
A jak?
Oczywiście możecie przyjść, usiąść sobie na drogie piwo, ale czternaście dolarów.
Tropikalny drink czternaście dolarów.
<laughs>
Proszę, chillaucik jest, można sobie posiedzieć. No pogodę mamy średnią i to jest ten cypelek Kahanamoku Beach i ona też wchodzi w skład tych Waikiki Beach, bo pamiętajcie, to jest osiem plaż, więc od tej plaży tu się zaczyna Waikiki i leci dalej. A Waikiki Beach kończy się na Kaimana Beach. Czyli cały ten pasek tutaj, cała ta długość od Kaimana do tego jest Waikiki Beach. To jest, pamiętajcie, tylko ta jedna z głównych, tak, Waikiki, ale my wam pokażemy jeszcze lepsze, nie?
Tak, bo to nie są najpiękniejsze plaże ogólnie, więc spokojnie my na razie taką adaptację sobie robimy.
Nie. Nie. Dobrze się wbić w tą strefę hotelową, bo mogę wam pokazać taniec hula. Proszę bardzo. Jak wygląda.
Ta pani z prawej to jak na ten, idealnie.
Can you hear her calling you?
Tak, no, totalnie.
This island paradise.
O, widzimy coś, co widzieliśmy tylko na filmach kiedyś.
It's here that you will find the sweet embrace of aloha.
No.
From the whispering winds on high, oh, hallelujah,
I jak widzicie, pan po lewej ma ukulele, ale pani po prawej tańczy mistrzowsko po
to the sands of timeless sea, it will bring back fond
Tak.
prostu, jakby czuła tą muzykę.
memories when Hawaii
Ale pięknie,
Jakby ona była
calls.
zobacz, tymi biodrami, nie?
muzyką. No.
A reszta stoi, no mistrzostwo.
When Hawaii calls.
Ale pięknie.
When Hawaii calls.
I ta muzyczka fajna i to taki, ten vibik taki, nie?
Czad.
Ładny jest pani.
Spoko, cieszę się, że to w ogóle zobaczyliśmy, bo ogólnie my chcieliśmy iść na takie, wiecie, przedstawienie i w ogóle sześć stów, w sensie sześćset złotych to kosztuje.
No.
Masakra.
E...
Tutaj na skrzyżowaniu przechodzi się normalnie tak jak w Azji, środkiem. W Chinach właściwie chyba, tak?
Nie, w Japonii.
Czy w Japonii? W Japonii. Normalnie macie takie skrzyżowanie i w każdą stronę można sobie przejść. Śmieszne.
Aha.
Spacerujemy dalej. Proszę bardzo, klimacik jest, pan gra na bębenkach. Fajnie.
No i oczywiście tutaj macie takie sklepy jak Rolex, Balenciaga, proszę.
No luksusowo, jakby czuć pieniądz, na pewno czuć pieniądz, nie dla bidaków.
Więc tak.
My możemy <laughs> tylko z ulicy popatrzeć.
Tak, zobacz.
O, wow, tutaj zobaczcie, zrobili, chyba to jest prawdziwe drzewo tutaj.
Tak, to jest prawdziwe drzewo i wokół drzewa powstał budynek. I jak to fajnie wygląda w ogóle, nie?
Ale czad to zrobili, mega.
Tu jest sto sklepów i restauracji. Taki wielki market.
International Marketplace.
Pochodnie zrobione, można się górą też przejść wokół drzewa, ale drzewo jest ogromnie fajnie rozrośnięte.
Ej, fajny klimacik, nie?
Mega, mega, to mi się bardzo podoba, no.
Ale jakbyście mieli ochotę, proszę bardzo, możecie przyjść kupić sobie Teslę. Fajna, nie powiem, ale nie będziemy wydawać takich drobnych na takie samochody bez sensu, co to tam.
Tam było pięćset dolarów miesięcznie.
Po, po... No, a co to tam dla nas, Kamil?
Kurde.
<laughs>
<laughs> Idziemy cały czas wzdłuż w ogóle właśnie Waikiki Beach. Z tamtej strony szliśmy wcześniej i pokazywaliśmy wam plażę i w ogóle. A teraz idziemy z drugiej, żeby właśnie popatrzeć, co, jakie są sklepy. I oprócz tych A B C, których jest bardzo, bardzo dużo, to praktycznie mało co innego jest. Jest naprawdę dużo tych,
Znaczy, a jak są, to też droższe dużo. Te A B C tak w miarę jeszcze gdzieś tam da się znaleźć coś w miarę taniego, chociaż pamiątki w Walmarcie były tańsze.
tych, tych żabkowych, tak. No. Ale w A B C są takie inny wybór i nawet fajniejsze trochę, nie?
No większy wybór, no ładniejsze są niektóre te rzeczy.
No, dokładnie.
W każdym razie zaraz będzie zachód słońca. Trochę martwimy się tym, że nie wiemy, <laughs> jak tam na ten kemping dojechać.
Damy radę.
Jeszcze musimy namiot rozstawić po ciemku, więc jeszcze dzisiaj wyzwanie.
Oj. Idziemy sobie tym deptaczkiem. Palmy, ładnie, no tak naprawdę. O, i co mamy? Sklep?
A B C.
A B C, tak.
Co, dwie, co dwadzieścia metrów są te sklepy, naprawdę.
<laughs> Dokładnie. Więcej niż u nas żabek.
Lokalny artysta.
Kurde. Tak.
Coś tam rzeźbi, tańczy.
Tańczy. A jaki kurczę wyrzeźbiony? Pewnie surfer.
Możliwe, no.
Ale zgrzyta zębami. Ojoj, strasznie. I w sumie tyle. Więc my wracamy do samochodu i wy nam pomożecie zaraz rozstawiać namiot.
Proszę.
<laughs> Dojechaliśmy już przy zachodzie słońca w ostatniej chwili. Zaraz będziemy <laughs> robić to wszystko po nocy. Ale zobaczcie, jak tu jest w ogóle. Zaparkowaliśmy pod bananowym drzewem. Tu są inne owocki, tu są chyba guawy, tam są kokosy. Jest naprawdę...
Aloha.
Aloha, hello. Tu mamy też guawę, proszę bardzo.
Nasz kemping nazywa się Sunfarm. On w ogóle z tych takich prywatnych kempingów jest jednym z bardziej polecanych. I to jest w ogóle kemping na farmie, więc tu nie dość, że jakby są owoce i tak dalej, to tam zobacz, kozy są nawet.
Tak, no, naprzeciwko zaparkowaliśmy przy kozach.
Tak, więc spoko.
Tu mamy jurty do wynajęcia.
Tak, można sobie wynająć.
Zobaczcie.
One chyba po siedemdziesiąt dolarów za noc to kosztuje. My za miejsce namiotowe płacimy czterdzieści pięć dolarów.
I tu mamy, proszę, kuchnię.
Ale fajnie jest, jest kuchnia, jest wszystko, zobacz, hamaczek jest.
Kurde. Spoko, no.
A i naprawdę fajne miejsce.
Takie do chillu. Mamy tu trzy dni, tak? Trzy dni mamy chyba, kochani.
Trzy noce.
No.
Trzy noce, no.
Stąd mamy widoczek, proszę, tam daleko na ocean.
Na ocean. Co prawda myślałam, że troszeczkę inny jest widok.
Dobra, jednak się okazało, że tu, gdzie macie jurty, tu są też miejsca takie do rozstawienia namiotu. I tu na przykład jest miejsce, proszę, i oni mają takie krzesełko. A tutaj za to my mamy, proszę, krzesełko i stolik. I tu jest miejsce numer cztery, jest pochodnia i mamy miejsce, gdzie my mamy się rozbić. Więc spoko, pod drzewem, więc nie obudzi nas jakoś tak mocno słońce, nie nagrzeje nam się namiot. Widoczek stąd mamy, proszę, taki.
A na szczęście nie jest źle, w miarę nam to idzie. Mamy już jakby szkielet rozłożony, teraz musimy tylko ponaciągać, nałożyć ten, tą warstwę ochronną przed deszczem. I zaraz możemy pompować materac i się wbijać do środka. I uwaga, chata stoi. Teraz pompowanko z pół godziny.
Jak nie więcej.
Materac, materac włożyliśmy już tam do środka.
Malu- malutką mamy pompkę bardzo.
Tak, no naj, najtańsza opcja po prostu.
Zobaczcie, taka
<laughs>
siedem dolców, ale jest tak malutka, że to można pompować i pompować. Chyba dobrze, że kupiliśmy czteroosobowy namiot, bo materac dmuchany wchodzi praktycznie idealnie. Zobaczcie, aż napiął nam cały, cały namiot, więc mamy praktycznie po całości idealnie materac. Spoko, ja sobie usiądę od razu. Hopsa, o, miejsca kupę.
I możemy się nawet w poprzek położyć, więc fajnie. Justynka to nam jak w domku robi, zobaczcie.
A jak?
Prześcieradło.
Nie ma biedy.
Dobrze, że naściągałem filmów na Netflixa.
Ale będzie fajnie, ale się jaram.
Ja też lubię, ale...
Jeszcze tam miasto widać w ogóle.
No, ale świecisz prosto w kamerę. Ludzie cię nie będą widzieć.
Sorry. Taki klimacik mamy, podusia, prześcieradło.
Wierzę, będzie czadzik. No to wszystko dzięki Klaudii z Poddusia też.
Jak śpimy, tak czy tak? Tak chyba.
Nie, no normalnie, wzdłuż, tak. No.
<laughs> Jedną poduszkę. No dobra, git.
Mhm. Pamiętam.
Kocyczek.
Ty śpisz i tak bez poduszki.
No, tylko do oglądania potrzebuję, ale to się wtulę w ciebie.
No. Proste.
Pod skrzydełko.
Ale kocyczkiem to ja się nie przykryję na razie.
No na razie ja też nie. Uwaga, chata rozłożona. Tam Kamil stoi, ładuje nam rzeczy. A ja idę pod shower. Także zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj mamy prysznica. Zobaczcie, jest tu jakaś umywalka. Nawet jest lustro. Tak wygląda prysznic. No, e, jest całkiem spory. Jakby luksusowo. Co prawda nie spodziewam się ciepłej wody. Delikatny tylko daszek, jakieś ścianki prowizoryczne. Spoko, naprawdę spoko warunki. Nie jest źle.
I dobrze, wykąpani. My się żegnamy z wami z dzisiejszego dnia.
Tak, w następnym odcinku pokażemy Wam, jak ten kemping wygląda w dzień. No i co, zapraszamy na kolejne przygody z Hawajów.
W następnym odcinku robimy pierwszy trekking.
Przynajmniej taki jest plan.
Ahoj przygodo.
Ciao.
Cześć.